Edyta, bardzo miło Cię widzieć na tak wyjątkowym evencie. Ty jesteś dzisiaj jak prawdziwe słoneczko.
Bo ja jestem cała dzisiaj w PG Clothes i przyszłam w dresie i na początku tak trochę się wahałam, czy to będzie dobry pomysł, żebym przyszła w dresie na event, ale pomyliłam daty i tydzień temu przyszłam tutaj, odwalona jak 150 mini, kozaczki, włosy pofalowane i dzisiaj stwierdziłam, że aha, może znowu mi się coś pomyliło, to przyjdę w dresie, to nie będę żałować, że się tak odstrzeliłam.
Ale muszę przyznać, że wyglądasz bardzo ładnie.
A dziękuję. Ty też.
A jak się czujesz?
No czuję się dobrze, no. Wiesz, ten sezon zimowy jest dla nas taki, że nic się nie dzieje. Też nie za bardzo chcemy się chodzić na te eventy, bo chodzić po to, żeby chodzić, to jest bez sensu. Tutaj przyszłam dlatego, że z Kasią i z dziewczynami z PG kumplujemy się i mamy taką więź inną, bo ja tutaj do nich często wpadam w ogóle na kawkę i poplotkować, więc nie wyobrażałam sobie, żeby tutaj mnie nie było. A tak to jest taki marazm zimowy, czekam, aż wszystko wróci.
Słuchaj, niektórzy wyjeżdżają za granicę, tak na przykład zrobił Daniel Martyniuk. Widziałaś?
Tak, widziałam to słynne nagranie. <laughs> No. Ostatnio właśnie nagrywaliśmy, bo nagrywam teraz taki nowy program w Radomiu i kto mi to pokazał? Czadoman mi chyba pokazał to nowe nagranie, czy widziałam, no? Widziałam.
Czy twoim zdaniem Daniel, no z czego wynika to, że on wrzuca takie specyficzne rzeczy czasami na ten swój Instagram?
Właściwie to nad tym ostatnio wszyscy się zastanawialiśmy, dlatego że znam Daniela już jakiś czas i uważam, że to jest przesympatyczny, cudowny, fajny facet. I jak oglądam te nagrania, to zastanawiam się, o co chodzi, bo prywatnie on taki nie jest. I ja nie potrafię zrozumieć tego, dlaczego tak się dzieje. Nie wiem. Nie wiem, powiem ci, że cały czas się wszyscy zastanawiamy, o co chodzi.
No tak, tym bardziej, że na przykład ostatnio w programie Mówię Wam była jego mama, Danuta Martyniuk, wspominała też o wnuczce, no przecież on ma wspaniałą córkę Laurę. Nie wiem też, czy widziałaś to nagranie, podczas którego Laura śpiewa razem z Zenkiem.
Nie, nie widziałam.
To do nadrobienia.
I też gubię się w... Ja nie wiem, czy on ma jedno, czy dwójkę dzieci, nie wiem, bo ja tego nie śledzę.
Na ten moment ma jedno i podobno jego nowa partnerka jest w ciąży. Była taka informacja, ale na razie na ten temat jest też cisza, więc zobaczymy. Ale ty go znasz, tak?
Znam Daniela, tak, ja go bardzo lubię. Ostatnio był u nas na Disco Starze, wspierał tatę. No właśnie ciężko mi powiedzieć, o co chodzi, bo on jest prywatnie, on jest super gościem, nie wiem, może pod wpływem imprezowego trybu życia, no nie wiem, nie wiem.
Może po prostu social media mu nie służą.
Tak, może powinien się wylogować.